Here is how your
Jesteśmy dziś, drodzy Państwo, na Riverside Stadium w Middlesbrough. Jest z nami ponad 30 tysięcy fanów, co zrozumiałe, bo pogoda naprawdę dopisała. Niebawem początek meczu. Zapraszamy serdecznie.
26,
Witam Państwa przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a wraz ze mną ten mecz skomentuje Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś rywalizację dwóch drużyn walczących o punkty w angielskiej Championship. Middlesbrough zmierzy się z Swansea City.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. Zwykle przyświeca im jeden cel – nie dać sobie strzelić, a jak uda się coś wcisnąć, no to doskonale.
Nie ma co ukrywać, murują bramkę, choć catenaccio bym tego nie nazwał. Nie ma w ich strategii podobnej szlachetności. Tego rodzaju granie może się podobać, ale gdy jest skuteczna, budzi pewien podziw.
Thank you, Riverside Stadium. Enjoy the game.
Piłka w grze. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Stara się wywalczyć dobrą pozycję. Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem.
To było dobre wykończenie, szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
And a goal for Middlesbrough, number 8, Riley McGree.
Prowadzą zatem 1-0. Yates. Grimes. Patterson.
Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Grimes. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Bardzo dobrze się teraz zastawia w oczekiwaniu na wsparcie w ofensywie. Rogers. No i przejmuje teraz piłkę. Grimes. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Rogers. I czy będzie gol? I piłka za linią końcową. Ale zaraz może być groźna wrzutka z rzutu rożnego. Głęboko w pole karne zagrywa. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Pomału zbliżamy się do przerwy. Coś już zobaczyliśmy i można chyba pokusić się o pierwsze podsumowania. Mnie podoba się dziś gra gospodarzy.
Tak, prowadzą 1-0, więc teoretycznie zespół może mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Tyle, że taki wynik to żadna przewaga. Nawet jedna przypadkowo stracona bramka może zniweczyć cały dotychczasowy wysiłek drużyny. Muszą zachować koncentrację, a najlepiej coś jeszcze strzelić.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Stara się wywalczyć dobrą pozycję. Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem. I czy będzie gol? I piłka za linią końcową. Ale zaraz może być groźna wrzutka z rzutu rożnego. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Lenihan. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Rywale przejmują piłkę. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
A reminder that the stadium is a family-friendly environment and only soft drinks can be taken down to your seats. Thank you for your cooperation.
No i strata, nie mają piłki. Grimes. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Oddają piłkę. I próba strzału. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, a remis wciąż jest w zasięgu.
Number 7, Joe Allen.
Teraz z rogu na 11 metr. Nie najlepszy strzał głową. Łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Patterson. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Ale akcja nie przyniosła niczego, więc sędzia wraca teraz do faulu. Będzie rzut wolny. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Szukają teraz gola wyrównującego. Ta akcja może zakończyć się powodzeniem. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Sędzia pokazuje, że dolicza 3 minuty. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Cofa na przedpole. Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić. Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą 3 punkty w tabeli ligowej.
Dzisiaj naprawdę wyróżnia się na tle pozostałych. Ma powody do zadowolenia.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
Gwizdek i zaczęło się. Stara się wywalczyć dobrą pozycję. Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem. I czy będzie gol? I piłka za linią końcową. Ale zaraz może być groźna wrzutka z rzutu rożnego. I próba strzału. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze. Cofa na przedpole. Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza.